Dzień dobry, nazywam się Joanna Bachert, jestem strategiem walutowym w P K O Banku Polskim.
Za nami kolejny już tydzień z rzędu, kiedy zarówno czynniki globalne, jak i doniesienia lokalne sprzyjały notowaniom polskiego złotego. Rynki z zadowoleniem przyjęły zawarte w Brukseli porozumienie przywódców Unii Europejskiej, będące kompromisem pomiędzy oszczędnymi unijnymi krajami północy, a bardziej rozrzutnymi państwami południa, dotyczące pakietu pomocowego mającego na celu wsparcie gospodarek dotkniętych pandemią koronawirusa. Apetyt na ryzyko podtrzymywały też doniesienia z Waszyngtonu na temat prowadzonych tam prac nad kolejnym pakietem fiskalnym dla wsparcia amerykańskiej gospodarki, gdzie mówi się, że wsparcie może obejmować zarówno cięcia podatków, jak i bezpośrednie czeki konsumpcyjne na łączną wartość jednego biliona dolarów. Spore znaczenie dla poprawy nastrojów inwestycyjnych miały też ogłoszone postępy w testach szczepionki na COVID dziewiętnaście na Uniwersytecie Oksfordzkim oraz doniesienia Europejskiej Agencji Leków, że szczepionka może być dostępna do końca roku. Wciąż jednak uwagę rynków przyciągały statystyki potwierdzające utrzymywanie się wysokiego poziomu dziennych zachorowań na koronawirusa, a szczególnie dane docierające ze Stanów Zjednoczonych. Lokalnie notowania złotego dodatkowo wspierało krajowe makro, bowiem wszystkie publikowane w ostatnich dniach odczyty pozytywnie zaskakiwały inwestorów, wskazując na szybki proces odrabiania strat pandemicznych, co dawało całkiem pozytywny obraz polskiej gospodarki w drugim kwartale w porównaniu z wcześniejszymi obawami. W wyniku porozumienia przywódców krajów unijnych euro znalazło się na najwyższym poziomie od półtora roku względem dolara, który dzięki globalnej poprawie nastrojów ogólnie wyraźnie tracił względem całego koszyka walut. W ostatnich dniach indeks dolarowy osiągnął najniższą wartość od września dwa tysiące osiemnastego roku. Inwestorzy z zadowoleniem przyjęli informację, że Unia Europejska zrobiła kluczowy krok w kierunku integracji fiskalnej, zawierając porozumienie w sprawie funduszy odbudowy. Zdaniem wielu rynkowych obserwatorów jest to punkt zwrotny dla unijnych aktywów finansowych, które od lat były pod presją w związku z kryzysem zadłużenia i konfliktem na linii północ-południe. W zeszłym tygodniu wspólnej walucie dodatkowe wsparcie dały też wstępne publikacje indeksów P M I aktywności gospodarczej Europy, które obrazując tempo odbicia koniunktury w trzecim miesiącu po uderzeniu pandemii koronawirusa wsparły nadzieje związane z V-kształtnym odbiciem europejskiej gospodarki, pokazując powrót aktywności biznesu do wzrostu. Według wstępnych danych lipcowy indeks P M I dla niemieckiego przemysłu dotarł do poziomu pięćdziesięciu punktów, zaś dla całej strefy euro przebił granicę oddzielającą wzrost od recesji w sektorze, osiągając wartość pięćdziesiąt jeden i jeden.
Na fali poprawy sentymentu inwestycyjnego na rynkach europejskich i pozostając pod wpływem dobrych danych makroekonomicznych z krajowej gospodarki, w ostatnim tygodniu złoty wyraźnie umocnił się wobec euro, a silnego pozytywnego sentymentu nie zdołały nawet zaburzyć dane o krajowej podaży pieniądza M trzy, które w czerwcu wyraźnie wzrosły w skali roku. Nominalnie w zeszłym tygodniu notowania euro chwilowo spadły poniżej wsparcia na poziomie cztery czterdzieści złotego, a obecnie znajdują się bliżej cztery czterdzieści jeden. W najbliższych dniach złoty nadal pozostawać będzie pod wpływem doniesień globalnych, w tym posiedzenia Fedu, publikacji P K B z U S A oraz inflacji ze strefy euro. Lokalnie zaś inwestorzy zapoznają się z wstępnym odczytem inflacji za lipiec. Na obecnych poziomach potencjał wzrostowy polskiej waluty zdaje się jednak wyczerpywać, a biorąc pod uwagę oczekiwany przez nas powrót awersji do ryzyka, nie tylko ze względu na publikowane dane, ale też narastający konflikt pomiędzy U S A a Chinami oraz rosnącą liczbę zarażonych na COVID dziewiętnaście, w najbliższych dniach nie można wykluczyć ruchu euro-złotego w kierunku cztery czterdzieści trzy. Jeśli chodzi o dane krajowe, jak już wspominałam, wszystkie publikowane ostatnio odczyty pozytywnie zaskakiwały inwestorów. W czerwcu produkcja sprzedana przemysłu wzrosła o zero przecinek pięć procent w skali roku, po spadku o siedemnaście procent w maju i wobec minus sześć przecinek dziewięć procent oczekiwanych przez rynek. Dane okazały się dużym pozytywnym zaskoczeniem. Najbardziej widoczna była poprawa wyników w motoryzacji, gdzie co prawda roczna dynamika produkcji pozostała ujemna, ale dzięki wznowieniu produkcji po przestojach wyraźnie się poprawiła, wpływając najmocniej na zmianę dynamiki produkcji ogółem między majem a czerwcem. Nie sprawdziły się zaś optymistyczne prognozy zakładające dodatnią dynamikę produkcji budowlano-montażowej. Mimo korzystnych efektów kalendarzowych, branża budowlana w czerwcu zanotowała umiarkowany regres. Mimo pewnego rozczarowania, generalnie sektor ten przeszedł koronawirusowe zamknięcie gospodarki w znacznie lepszej formie niż przemysł czy handel, nie mówiąc już o usługach. Równie pozytywnie zaskoczyła sprzedaż detaliczna. Dalsze odmrażanie polskiej gospodarki i stopniowy powrót konsumentów do dawnych nawyków, z czym mieliśmy do czynienia w czerwcu, spowodowały wzrost dynamiki sprzedaży o dziewięć procent w skali miesiąca, co przełożyło się na jedynie niecały dwuprocentowy spadek w skali roku wobec minus cztery procent prognozowanych przez rynek. Dla porównania w maju roczna dynamika wynosiła minus osiem i sześć dziesiątych procent, a w kwietniu aż minus dwadzieścia dwa i sześć dziesiątych procent. Dane pokazały więc postępujące ożywienie aktywności społecznej i gospodarczej w miarę odmrażania gospodarki, co daje niezły obraz polskiej gospodarki w drugim kwartale bieżącego roku. Na podstawie dostępnych miesięcznych odczytów ekonomiści P K O szacują, że w drugim kwartale P K B Polski spadł o około osiem procent w skali roku. Dziękuję za uwagę, mówiła Joanna Bachert, strateg rynku walutowego w P K O Banku Polskim.